Się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. Oto skład gości na to spotkanie. Exposito przed szansą. Piłkarze Śląska wywalczyli rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. No, takim strzałem to go nie pokona. Odzyskują teraz piłkę. Podanie do Exposito. Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Prowadzą zatem jeden do zera. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Co zrobi Exposito? Faul na piłkarzu Śląska, ale jest decyzja, gramy dalej. Znakomita interwencja! Znakomita!
Centra w pole karne. Jest główka, ale obok, raczej bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Wybił na rzut rożny. Mogą się spokojnie ustawić. Z rożnego w okolice jedenastki. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. A zatem strzela. Doskonale się ustawił.
W ciągu ostatnich kilkunastu minut można było odnieść wrażenie, że Śląsk wręcz bawi się z przeciwnikami. Prowadzą jedną bramką, ale wciąż mają znacznie więcej z gry i jak tak dalej pójdzie, powiększą swą przewagę.
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Podanie do Exposito. Uwaga, ma szansę! Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Dwa gole przewagi to byłoby już coś, a tak wciąż muszą się martwić o końcowy wynik spotkania.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Teraz po rogu będzie szansa, by wyrównać. Głęboka ta centra z narożnika. Aj, no niestety ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. To chyba wpadnie! Mamy bramkę! I znowu mamy remis! A to wiele zmienia w tym meczu.
Ta wyrównująca bramka w końcówce połowy jednym może dodać wiatru w żagle, drugim podciąć skrzydła. Sztaby trenerskie muszą teraz zadbać o właściwe nastawienie swoich drużyn na drugą połowę.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jest jednym z kluczowych elementów zespołu. Ciekawe, jak zagra po przerwie, bo teraz rywal na pewno będzie bardziej uważny.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Exposito. Okazja może być groźnie. Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Sędzia widzi ten faul, ale puszcza grę. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
I tracą teraz piłkę. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Ależ ma żelazne nerwy. Mają teraz szansę na kontratak. Strzał, proszę Państwa! Co za sytuacja! Piłka o centymetry mija bramkę.
Przechwyt, szybkie rozegranie, dobry strzał, zabrakło tylko piłki w siatce.
Świetne, prostopadłe podanie. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą, bramka.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Czy trafi? No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Petr Schwarz. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany.
No i przecina tę centrę. Wybija. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Obecny wynik cztery jeden. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Gra toczy się mimo tego faulu. Petr Schwarz. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.